Witam Państwa, senator Ireneusz Niewiarowski jest moim gościem.
Dzień dobry, witam.
Panie senatorze, rewolucyjne expose, tak mówi się o wystąpieniu premiera Donalda Tuska. Czeka nas wiele zmian.
Może nie rewolucyjne, bo my nie jesteśmy od rewolucji, ale dobre, wybiegające w przyszłość i również w teraźniejszość, w tym sensie, że już samo expose i zapowiedź dobrych, potrzebnych reform, choć czasami bolesnych, no powoduje dobrą ocenę naszego kraju, powoduje, że rating naszego kraju, zadłużenia i oceny kondycji mogą iść w górę, co z kolei powoduje obniżenie spłaty długów czy, czy papierów dłużnych i, i tak dalej, więc jest to nam potrzebne. To również jest dobry sygnał dla różnego rodzaju inwestorów, i tych zewnętrznych, i tych krajowych, więc przygotowuje nasz kraj do walki z kryzysem, który przecież jest potężny, który już dotknął tyle krajów. Widzimy, jak rządy padają, jakie się odbywają demonstracje, jakie ostre cięcia są wykonywane w innych krajach, szczególnie na południu Europy. My tego uniknęliśmy, nadal chcemy uniknąć i premier przedstawił cały zestaw działań, które mają pomóc właśnie, żeby w miarę bezboleśnie Polska przeszła przez ten kryzys, a jeżeli to nam się uda, to wówczas będziemy jeszcze szybsi w rozwoju od innych i w ogóle Polska może poprawić swoją pozycję w Europie.
Ale jak to, jak to, jak to odczują tacy zwykli, przeciętni mieszkańcy?
Akcenty są tak rozłożone, że koszty, które będą wynikały z tych działań, są rozłożone w miarę równomiernie, ale bardziej na ludzi średnio i wysoko zarabiających, jak na tych, którzy mało zarabiają. Nawet na przykład rewaloryzacja emerytur rent, jest propozycja przejścia z procentowej na kwotową. Ja to przyjmuję z dużym zadowoleniem, bo pamiętam niedawną kampanię i dziesiątki, setki pytań czy pretensji starszych osób o bardzo niskich emeryturach, że dla, tak, że dla, tak, dlaczego oni mają tą najniższą, a ktoś, kto ma dużo więcej, no to ma wyższą, bo to z procentów wynikało.
Dla nich ta podwyżka zawsze była najniższa, prawda?
Więc, więc tutaj jest taka duża troska właśnie, żeby zmiany nie dotykały tych najuboższych, tych, którzy są w najtrudniejszej sytuacji. Ulga na dziecko, trzecie z kolei o pięćdziesiąt procent wyższa, tak? Więc, więc <clears throat> to nie jest To nie są propozycje ani rewolucyjne w pewnym sensie, ale dobre, zdecydowane, wybiegające w przyszłość i jednocześnie starające się i nie dotykające osób, które są no, najuboższe czy najmniej zarabiają.
W Koninie coraz bardziej popularne staje się bieganie dzięki Konińskiemu Klubowi Aktywni Konin. dwudziestego drugiego listopada wykład maratończyka Jerzego Skarżyńskiego już w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Dla kogo ten wykład?
No, Klub Biegacza Aktywni Konin myśli nie tylko o wąskiej grupie wyczynowców, tak w cudzysłowie nazwijmy, ale jest taka grupa i bardzo dobrze, że jest, która startuje w maratonach, w, w różnych biegach, trenuje intensywnie, ale myślimy o tym, żeby dotrzeć do szerokiego gremium mieszkańców Konina i przedkładamy różne propozycje. Stąd właśnie ten test Coopera zachęcający, polegający na tym, żeby zbadać wydolność biegową, zachęcić do biegania, ale też ważna jest wiedza na tym, co daje bieganie, jakie jest ważne w życiu, co daje uprawianie sportu i stąd też był pomysł, żeby nasz współpracownik, bo na naszej stronie można przeczytać wskazówki dla początkujących, biegających właśnie Jerzego Skarżyńskiego, kiedyś najwybitniejszego polskiego maratończyka. Do dzisiaj ma jeden z najlepszych wyników w historii polskiego maratonu. Osoby, które napisał chyba teraz szóstą książkę, chyba z nią przyjedzie nawet, o bieganiu, o, o maratonach. Zaprosiliśmy do Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Koninie, tak żeby po pierwsze studenci, którzy studiują tam kierunki sportowe, mogli go wysłuchać, a po drugie, żeby mogli wysłuchać wszyscy chętni, więc zapraszamy drugiego grudnia do Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej na wykład Jerzego Skarżyńskiego o bieganiu, tak mówiąc w skrócie.
Czyli drugiego grudnia.
Tak, drugiego grudnia.
A trzeciego już dwudziesty bieg o lampkę górniczą, to jest reaktywacja tego biegu.
Tak, i to po wielu latach, chyba po kilkunastu, w dziewiętnastu może. Yy, bardzo dobrze, że to się dzieje, bo znowu propagowanie biegania, ale danie szansy już tym bardziej zaawansowanym biegającym. Yy, dwieście osób, taki limit organizatorzy zaproponowali, te dwieście osób już jest. Widać, jak staje się popularne bieganie, a jednocześnie wracamy do biegu, który jest pewną tradycją i który zwraca uwagę na nasz region. No, lampka górnicza, nie wszędzie taki bieg może być w Polsce, ale na pewno może być w Koninie i dobrze, że on będzie wznowiony. Dobrze też, że zamyka taką klamrą jak gdyby bieganie w sezonie, bo to będzie bieg ostatni w tym roku i Myślę, że on będzie z biegiem lat przyciągał też biegaczy z całej Polski.
Chociaż teraz też ich nie brakuje, prawda?
Też nie brakuje, tak, są z całej Polski oczywiście.
Są chętni. Jak będzie wyglądała trasa tego biegu jeszcze powiedzmy?
No, po ulicach Konina, tak, tak to nazwijmy, tutaj do szczegółów to warto odsyłać do Adama Gapskiego i Wojtka Szygendy, którzy ten bieg organizują szczegółowo.
Jest też strona internetowa, gdzie można znaleźć szczegóły.
Jest oczywiście strona internetowa, zachęcam, żeby na nią wejść i obejrzeć. A w ogóle dowiedzieć się też o, o tej i o innych imprezach, które odbyły się w tym roku i które będziemy chcieli powtórzyć w przyszłym.
Bieganie to chyba jeden z najtańszych sportów, mówiąc krótko. Czy niekoniecznie?
<laughs> Myślę, że, że zdecydowanie najtańszych, ale jak ktoś jest bardzo modny i wszystkie nowinki chce stosować i nie tylko zdobywać zdrowie, ale jeszcze y, się pokazać, no to też sporo może wydać pieniędzy, bo może y, to nie jest tylko kwestia butów, kurtki, koszulki, spodenki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Cały przemysł już pracuje na rzecz biegających, tak jak zresztą na wiele innych sportów i to cieszy, bo to oznacza, że coraz więcej osób właśnie biega czy uprawia jakąś dyscyplinę sportu, że po prostu opłaca się sprzedawać, produkować. Także, ale na pewno jest najtańszy, wystarczą dobre buty, tu podkreślam, jest najważniejsza rzecz. Dobre buty z dobrą amortyzacją i odpowiednia odzież dobrana do pogody, bez względu na pogodę, od upału po mróz można biegać.
Można biegać. drugiego grudnia natomiast Pogotowie Świętego Mikołaja, Bank Żywności poszukuje wolontariuszy.
Tak, tradycyjnie przygotowujemy się do Pogotowia Świętego Mikołaja. Jest to bardzo duża akcja. To różnie było w poszczególnych latach, ale od półtora do dwóch tysięcy wolontariuszy bierze udział w tej akcji, dlatego że w Koninie to jest bardzo duża akcja, mniejsza w poszczególnych gminach, ale w kilkudziesięciu gminach w sumie razem to właśnie takie jest zapotrzebowanie, więc bardzo apelujemy do wszystkich młodych ludzi, a też i starszych, jeśli, jeśli mają czas i zechcą, o poświęcenie swojego czasu dla innych, pomoc nam poprzez pracę, czy tą wolontariacką, poprzez stanie w poszczególnych sklepach i odbieranie żywności, słodyczy, które zechcą nasi darczyńcy podarować. Później no, jeszcze jest kwestia pakowania, dostarczenia tych paczek dzieciom. Cała, cała akcja, jest tu logistyka. Prosimy bardzo chętnych o zgłoszenie się do Banku Żywności na Przemysłowej, do pani dyrektor Jasi Piekarczyk.
Dziękuję za rozmowę. Senator Ireneusz Niewiarowski był moim gościem.
Dziękuję bardzo.